Hejka, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką czapeczkę. Ale przed tutorialem chciałam Wam powiedzieć, że mało osób mnie subskrybuje, ale bardzo dużo osób mnie ogląda. A na 15 subskrypcji chciałabym Wam zrobić tutorial, jak zrobić rękę Wednesday. Dlatego subskrybujcie i lajkujcie. No, więc przechodząc do tutorialu, czapeczka, spód czapeczki jest wykonany z 13 gumek. Cała czapeczka, czyli ten czerwony kolor, jest wykonana z 33 gumek. A tutaj, jak zauważyliście, jest zielony znaczek i na niego potrzeba jedną gumkę. Nie jest on obowiązkowy, wybór pozostawiam Wam. Do zrobienia takiej czapeczki potrzeba jeszcze krosna i szydełka. Zaczynamy. Na początku nakładamy dwie, w moim przypadku fioletowe gumki. Następnie znowu nakładamy dwie fioletowe, ale na ukos. Tutaj też bierzemy dwie gumki i zakładamy je na ukos. I teraz będziemy brać cały czas będziemy brać po dwie gumki. I teraz zakładamy tutaj o, w ten sposób. Bierzemy kolejne dwie gumki i zakładamy na środku. I znowu bierzemy dwie gumki i zakładamy. I teraz, jak już mamy gumki nałożone w ten sposób, to jeszcze trzeba zrobić takie trzy rzędy, że tutaj, tutaj i tutaj.
O. Jeżeli już mamy nałożone 4 rzędy gumek w ten sposób, bierzemy dwie z innego koloru, w moim przypadku czerwone, bo teraz będziemy robić spód, i zakładamy je na ukos, powiedzmy też na fioletowe gumki. W ten sposób. I po drugiej stronie robimy to samo. Tak to ma wyglądać. I oczywiście też braliśmy po dwie gumki. I teraz znowu bierzemy dwie gumki i zakładamy je prosto. Jeszcze jedno. Jeszcze dwie znaczy. Tak to ma wyglądać. Teraz bierzemy jedną czerwoną gumkę i owijamy ją w tym miejscu 3 razy. Następnie bierzemy kolejną gumkę pojedynczą i owijamy ją tutaj. I jak się właśnie spodziewacie, tutaj też będziemy owijać. Jeżeli nasze gumki na krośnie wyglądają tak, przechodzimy do zakładania pojedynczych gumek w trójkąt. Tutaj na tym słupku, na tym słupku i na tym słupku musimy gumkę zaciągnąć tak, żeby powstał nam trójkąt w ten sposób. O. A na następnym słupku, czyli tutaj o, jeżeli ktoś z Was robi jeszcze znaczek, to bierzemy jakąś, no zależy jaki kolor robicie, w moim przypadku różowy, i owijamy ją 4 razy wokół jednego słupka.
I teraz, a ci, co nie robią, to po prostu nie owijają jej wokół. Po prostu zakładają ten trójkąt. No. A ci, co robią ten znaczek, też zakładają trójkąt. O, tak to ma wyglądać. I tutaj na ostatnie trzy słupki też zakładamy trójkąt. Jeśli nasze krosno z gumkami wygląda tak, zaczynamy przeciągać gumki. Jeżeli robicie znaczek, to przekładacie tutaj tą gumkę na ten trójkąt. Czyli jak macie tą gumkę, przewijacie ją na ten trójkąt. <clears throat> Tak to ma wyglądać. <clears throat> Przepraszam. Dobra. I teraz, <clears throat> jak widzicie, mamy tu tą gumkę, którą owijaliśmy 3 razy. I wkładamy nasze szydełko do środka tego kołeczka. Przeciągamy tą gumkę, tą co owijaliśmy ją 3 razy i wydobywamy spod spodu dwie gumki. I robi nam się taka łezka i tam, gdzie nas prowadzi, tam ją zaciągamy. O, tak o. I tutaj tak samo. Bierzemy tą gumkę, odchylamy ją i wyciągamy spod spodu dwie gumki. I tu również tak samo. Ale tu już inaczej. <clears throat> Tu nie musimy nic odchylać, po prostu bierzemy dwie czerwone gumki i robi nam się łezka <clears throat> i ją przeciągamy na ukos, bo tam nas prowadzi. I z drugiej strony jest identycznie. A tutaj znowu też nie musimy nic przeciągać, ale łezka prowadzi nas na prosto. I tutaj tak samo. A teraz będziemy musieli odchylać tą gumkę, z której zrobiliśmy trójkąt. Tylko ją odchylamy i zakładamy następny.
A tutaj na środku będziemy musieli dużo, dużo odchylić, bo wszystkie te czerwone gumki. Ojeju. <clears throat> Wszystkie czerwone gumki i wydobyć spod spodu dwie fioletowe. <clears throat> No tutaj znowu odchylamy jedną i wydobywamy dwie spod spodu. <clears throat> A tutaj teraz przez środek nie będziemy musieli nic odchylać, dlatego po prostu bierzemy i przekładamy. O, teraz mi się wzięła pojedyncza i ją po prostu przekładam. I potem znowu jeszcze biorę jedną i też ją przekładam. <clears throat> Można ogólnie brać gumki pojedynczo, ale moja rada jest taka, że po prostu jak będziecie pojedynczo je przekładać, to szybciej wam pękną. No. I tutaj też nie musimy nic podwijać, powiem. A łezka nas prowadzi na ukos. Z drugiej strony tak samo. I teraz <clears throat> jak nasze krosno wygląda tak, to tutaj wszystkie gumeczki odchylamy i bierzemy spod spodu dwie. Tak to ma wyglądać. I teraz <clears throat> obracamy nasze krosno w ten sposób. I tutaj są takie cztery gumeczki. I bierzemy te dwie spod spodu, ale już nie odchylamy ich tak jakoś, nie? Tylko bierzemy tutaj. I tak. I tak się ma nam zrobić. I wtedy bierzemy gumkę w ten sposób i ją tak zaciągamy, żeby nam się zrobił guzełek. <clears throat> I teraz, jak już mamy naszą czapeczkę, będziemy ją zdejmować.
I z naszych gumek powinno wyjść coś takiego. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa, pa!